Doskonale! Pole blokujące wyjście zostanie wyłączone. Teraz możemy zająć się tym Torianem.
Takie misje lubię. Rozwalić kilka getów i zakończyć wszystko wielkim jebnięciem.
Mam nadzieję, że ten statek był pełen cholernych getów.
Powtarzam, Normandia do oddziału desantowego, słyszycie mnie? Jest tam ktoś? Normandia do oddziału desantowego, komandorze, proszę, zgłoście się!
To ty, Joker? Co się tam dzieje?
Komandorze, jesteśmy zablokowani. Coś się stało z kolonistami. Walą w kadłub statku, próbują wedrzeć się na pokład. Odbiło im.
Utrzymajcie kolonistów z dala od Normandii. Zastrzelcie ich w razie potrzeby.
Dobrze, komandorze. Oddamy kilka ostrzegawczych strzałów w głowę. Jak to ich nie spłoszy, to nie wiem.
Dobra, ludzie, wiecie, co robić. Ruszajmy.